Drugiego lutego w przedszkolu numer cztery z oddziałami integracyjnymi imienia Pluszowego Misia odbyło się spotkanie ciechanowskich strażaków Państwowej Straży Pożarnej z maluchami. Celem spotkania było przekazanie pluszowych zabawek zebranych przez dzieci. Przedszkole wzięło udział w akcji I Twój Miś może zostać ratownikiem. Koordynatorem akcji w przedszkolu była jedna z wychowawczyń.
Akcja ta jest kształtująca dla przedszkolaków, kształtuje wrażliwość emocjonalną i uczy aktywnego włączenia się w pomoc innym dzieciom. Przystępując do akcji I Twój Miś może zostać ratownikiem, każda z pań w swojej grupie przeprowadziła z dziećmi rozmowę na temat idei tej akcji. Panie wytłumaczyły dzieciom, na czym polega ta akcja i że misie to nie tylko zabawki, ale również coś więcej, że mają za zadanie pospieszyć na ratunek poszkodowanemu w wypadku dziecku i które znalazło się w ciężkiej sytuacji i trudnej dla niego.
Akcja I Twój Miś może zostać ratownikiem ma na celu zebranie jak największej ilości pluszowych zabawek. Strażacy w trakcie akcji będą mogli wręczać je dzieciom, które ucierpiały na skutek wypadku bądź innej tragedii. Dzięki temu, chociaż minimalnie, pozwoli to rozładować stres związany z tym wydarzeniem. Więcej na ten temat powiedział nam jeden ze strażaków. Proszę nam powiedzieć, skąd pomysł na akcję I Twój Miś może zostać ratownikiem.
Akcja I Twój Miś może zostać ratownikiem wcześniej z powodzeniem była realizowana w województwie wielkopolskim, głównie za sprawą studentki Politechniki Poznańskiej i Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu. Do akcji czynnie przystąpiła także Komenda Wojewódzka Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie, zachęcając komendy powiatowe w województwie mazowieckim. Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Ciechanowie również bardzo chętnie przystąpiła do tej inicjatywy. Cały czas napływają do nas. Podsumowanie akcji będzie piątego lutego. Misie będą wtedy posegregowane, policzone. Wtedy będziemy wiedzieć konkretną liczbę. Na chwilę obecną, z tego co mi wiadomo, jest już liczba około tysiąca. Byliśmy bardzo miło zaskoczeni. Mieszkańcy Ciechanowa, a także powiatu ciechanowskiego bardzo licznie zainteresowali się tą akcją i misie były, były ciągle dostarczane do nas do komendy.
Misie mają być przekazywane dzieciom w sytuacjach stresogennych. Proszę nam powiedzieć, w jaki sposób taki mały, niepozorny miś może pomóc dzieciom.
Celem akcji jest wsparcie psychologiczne, eliminowanie stresu, także zwiększenie poczucia bezpieczeństwa poszkodowanych dzieci w pożarach, w wypadkach komunikacyjnych, a także w różnych niebezpiecznych zdarzeniach. Wręczenie takiego misia przy sytuacji stresowej odwraca ta, takiego dziecka uwagę od danej sytuacji Jak wiemy, czasami są to bardzo traumatyczne zdarzenia.
Dzieci oraz rodzice chętnie wzięli udział w akcji, o czym może świadczyć zebranie ponad sześćdziesięciu pluszowych maskotek.
Koordynatorką akcji w przedszkolu jest pani Agata Szczepańska i o całej akcji dowiedzieliśmy się od pana Sebastiana Macwałdy, strażaka tutaj, naszego rodzica. I gdy tylko dowiedzieliśmy się o tej akcji, postanowiliśmy, że bardzo chętnie się w nią włączymy, ponieważ nasze przedszkole nosi imię pluszowego misia i jeśli możemy pomóc dzieciom, to bardzo chętnie włączamy się w takie akcje. Duży odzew rodziców był, jeśli chodzi o przynoszenie pluszaków. Dzieci bardzo chętnie oddawały swoje pluszaki, składowały tutaj w pudełeczku, które przygotowaliśmy w przedszkolu. I chcemy po prostu uczyć dzieci od najmłodszych lat wrażliwości i tego, żeby pomagały innym dzieciom.
Dla T V C Wioleta Piątkowska.